Witam serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj ciekawy zwrot z języka codziennego o marnowaniu pieniędzy, czyli wyrzucać pieniądze w błoto. My w języku polskim wyrzucamy pieniądze w błoto, a oni wylewają je do zlewu, do ścieków, do kanalizacji, gdyż mamy zwrot money down the drain. Kiedyś robiliśmy odcinek na te, o tym, jak jest coś wylewać do zlewu. Na przykład, a wylej to do zlewu. Podlinkuję wam, tam też ten zwrot się pojawił. Czyli teraz wystarczy powiedzieć money down the drain, na, na przykład oh, that's money down the drain, ale można dodać czasownik i będzie to throw na przykład, czyli rzucać, ewentualnie pour, czyli właśnie lać. Pour money down the drain. Zapraszam przed ekran. No dobrze, czyli jeszcze raz mamy zwrot money down the drain, czyli pieniądze wrzucone w błoto. No i możemy ewentualnie dodać czasownik pour, czyli lać, ewentualnie throw money down the drain, czyli tu już będziemy mieć wyrzucać pieniądze w błoto. I przykłady. Normalnie możemy powiedzieć stop wasting money, tak? Przestań marnować pieniądze. No i zamiast tego marnować waste, stop pouring money down the drain. Czyli przestań wylewać pieniądze do zlewu. I inne przykłady. This is like pouring money down the drain, tak? Czyli ktoś coś porównał, że to, co robisz, to jest jak? Tak jak wylewanie pieniędzy do kanalizacji. That's money down the drain, tak? Czyli bez czasownika typu pour czy throw. Od razu that's money, to pieniądze w dół kanalizacji. Niektóre z tych przykładów zaraz wam pokażę we filmikach, między innymi ten, ktoś powiedział wasted energy, tak? Czyli zmarnowana energia is just money down the drain, czyli zmarnowana energia to pieniądze wyrzucone w błoto. Mieliśmy this is, mieliśmy that's, teraz it is, tak? Czyli to it się musi do czegoś odnosić. Ktoś coś powiedział i teraz się do tego odnosi, że to, o czym mówił, czyli it, is just money down the drain. Literally, czyli dosłownie. Robiliśmy kiedyś odcinek na temat właśnie this, that i it. Jaka jest różnica? Było chyba nawet kilka odcinków, podlinkuję wam. No to czas na przykłady od native speakerów. If Yale, czyli uniwersytet, starts spending money, zacznie wydawać pieniądze na
You know, if Yale starts spending money to help fix New Haven, this was like pouring money down the drain.
na co? To help fix, żeby naprawić miasto New Haven. Właśnie w tym mieście jest, jest ten uniwersytet. This was like pouring money down the drain. Czyli to po prostu jest jak wyrzucanie pieniędzy w błoto, my byśmy powiedzieli. I jeszcze raz.
Felt, you know, if Yale starts spending money to help fix New Haven, this was like pouring money down the drain.
I kolejny przykład. Pan tu prowadzi jakiś tam wykład o naprawie sądownictwa, wymiaru sprawiedliwości. Mówi, że niektóre pomysły są po prostu chybione.
For example, mandatory minimum sentencing, that's money down the drain. It's
That's money down the drain. To pieniądze wylane do kanalizacji. Jeszcze raz.
Uh, whether that be, for example, mandatory minimum sentencing, that's money down the drain. It's too
I kolejny przykład, mamy tu jakąś kreskówkę. Ta postać to chyba jakaś parówka, dała komuś tam dwadzieścia pięć tysięcy dolarów na leczenie, a te pieniądze zostały wydane na telefony, telewizory i tak dalej. No i teraz ta osoba mówi z pretensjami: that's twenty-five thousand dollars of my money down the drain, tak? Czyli to dwadzieścia pięć tysięcy dolarów moich pieniędzy w dół kanalizacji, czyli wyrzucone w błoto.
twenty-five thousand dollars, man. That's twenty-five thousand dollars of my money down the drain.
I jeszcze raz.
That's twenty-five thousand dollars of my money down the drain.
I kolejny przykład. Pan mówi, że niektórzy marzą, żeby zbudować jakąś aplikację i mówi ostrożnie, bo building an app can be a great way to throw, tak? Czyli budowanie aplikacji może być świetnym sposobem na co? Na wyrzucenie pieniędzy w błoto, pieniędzy i czasu. Posłuchajmy.
That if you're thinking of building an app, you shouldn't. Building an app can be a great way to throw a lot of time and money down the drain.
Throw a lot of time and money down the drain. No i tym razem użył dosłownie czasownika throw, czyli rzucać. Jeszcze raz.
I've said for years that if you're thinking of building an app, you shouldn't. Building an app can be a great way to throw a lot of time and money down the drain. I should know, I've helped build one.
I kolejny przykład. Pani tutaj analizuje, omawia pewne programy do, stworzone do walki z uzależnieniem od narkotyków i pani mówi, że te programy muszą trwać przynajmniej dziewięćdziesiąt dni, gdyż krótsze to po prostu pieniądze wrzucone w błoto. One nie działają, jeżeli są za krótkie. Posłuchajmy.
Week programs or two-week programs, and often it seems to me you're throwing your money down the drain.
And often it seems to me, i często mi się wydaje, you are throwing your money down the drain. I znowu użyła czasownika throw, dosłownie, że wyrzucasz pieniądze w dół kanalizacji.
Programs or two-week programs, and often it seems to me you're throwing your money down the drain. If you don't keep someone long enough.
If you don't keep someone long enough, czyli taką osobę trzeba przytrzymać dłużej w ramach jakiegoś tam programu. I ostatni przykład. Pani mówi, że coś tam to
Away because that's no good for us.
It's just money down the drain, literally.
It's just money down the drain. Literally, czyli dosłownie. Jeszcze raz.
Leach away because that's no good for us. It's just money down the drain, literally. And
Dzięki, trzymajcie się.